Wiele osób zadaje nam pytanie, jak poprawnie zmierzyć się przed złożeniem zamówienia na skafander lub ocieplacz szyty, szyty na wymiar. Ta pozornie prosta czynność wykonana niepoprawnie może spowodować wiele problemów i może skutkować skafandrem, który będzie za szeroki lub, lub za wąski w niektórych miejscach. Najważniejsza rzecz, czyli punkt numer jeden, to jest to, że pobieramy wymiary na bieliznę termoaktywną lub jakąkolwiek. W każdym razie nie stosujemy żadnych luzów. Wszelkie wymiary są podawane rzeczywiste. I tak patrząc od góry pobieramy wymiar obwód czoła, obwód głowy w tym miejscu, dzięki czemu my będziemy mogli dobrać odpowiednio kaptur. I potem idąc do dołu yy, mierzymy obwód szyi, podając nam go w miejscu tuż nad, nad krajką na przykład t-shirta. Co ważne, wszystkie wymiary, które oczekujemy od klienta, to muszą być wymiary największe, czyli jeśli biceps, to w największym miejscu. Jeśli przedramię, tak jak tutaj, to musimy zawsze oczekiwać miejsca najszerszego. Jedyny wymiar, który jest podawany jako wymiar najmniejszy, to jest wymiar talii u kobiet, czyli wcięcie, wcięcie w talii. Co ważne, ten, to wcięcie występuje u kobiet na różnej wysokości, dlatego niezmiernie ważną informacją jest podanie nam rozmiaru, w którym miejscu to wcięcie występuje w talii. U części pań jest to bliżej bioder, u części bliżej biustu. Pomiar biustu jest bardzo prosty w przypadku pań. Mierzymy go tu, gdzie biust jest. Niemniej bardzo ważny wymiar to jest odległość, wysokość biustu od ramion. I ten wymiar musimy podać. W przypadku talii u panów liczy się nie wymiar pasa. Akurat Kuba jest złym przykładem, bo nie ma brzucha, ale część panów y, posiada trochę większy wymiar brzucha, więc oczekujemy również od nich wymiaru w największym miejscu. Nie tam, gdzie mamy pasek spodni, tylko tam, gdzie brzuch ma swoją, swój największy wymiar. Dwa wymiary mogą generować problemy przy kombinezonie jednorazowym szytym na wymiar. Pierwszy z nich to jest tak zwany obwód korpusu. Poprawnie pokażę, jak mierzyć korpus. Mierzymy go od wystającego kręgu. Najłatwiej to yy, wyobrazić sobie, że to jest miejsce, gdzie krajka od t-shirta dotyka szyi. Poprzez krok. Tutaj mamy równo metr pięćdziesiąt. Aż do miejsca, gdzie jest taka miękka część pod grdyką. Akurat w przypadku modela tutaj naszego to jest sto sześćdziesiąt dwa centymetry. To jest wymiar, który musi być bardzo dobrze podany, ponieważ yy, wbrew pozorom bardzo różne wymiary Yy, występują w zależności od długości korpusu i w zależności od wzrostu. Drugi wymiar, który ewentualnie może generować problemy przy yy, odczytywaniu, to jest wymiar wewnętrznej długości nogi, czyli jeśli mógłbyś, Kuba, przyłożyć sobie do szwa krocznego. Wymiar ten pobieramy w ten sposób, czyli odległość od maksymalna odległość wewnątrz nogi, od szwa krocznego aż do podłoża, mierzona bez butów. Z reguły jest to około osiemdziesiąt centymetrów plus minus pięć. Bardzo ważnym wymiarem jest długość ręki. Mierzymy ją na dwa sposoby. Tak zwana zewnętrzna długość ręki mierzona od środka szyi do nadgarstka oraz wewnętrzna długość ręki mierzona od pachy również do nadgarstka. Wracając do pomiarów od góry, bardzo ważny jest rozstaw ramion, dzięki któremu będziemy mogli dobrze dopasować kombinezon. Obwód klatki piersiowej pobierany na wdechu oraz na wydechu. Różnica jest około dwóch do trzech centymetrów. Następnie biodra mierzymy zgodnie z zasadą najszerszego miejsca, zaś uda mierzymy pięć, około pięć centymetrów od kroku. Łydkę mierzymy w najszerszym miejscu. Pomiar łydki jest bardzo ważny, ponieważ nasze ocieplacze i skafandry w tym miejscu mają minimalne rezerwy. Jakikolwiek błąd plus minus dwa centymetry może spowodować, że łydka będzie nie, niedokładnie dopasowana.